Cześć, z tej strony SkyMer, witajcie w piątym odcinku z serii Minecraft Wyspa, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, by was nie ominęły żadne filmy. Zaczynajmy. Najpierw bym przeszedł do zbierania tego jedzenia, bo patrzcie, jak mi głód szybko spada, więc pójdźmy. Dobra. Czemu to jeszcze nie wyrosło? Czemu to tak długo rośnie? Hełm załóżmy. Tam widziałem, że patrzcie, już dwa drzewa tam wyrosły. Szybko to rośnie. Jeszcze. Szybko to, do, bardzo szybko to rośnie. A subskrypcję zostawcie, bo na dwadzieścia subskrypcji yy, tworzę serwer Discord dla widzów. Co myślę, że fajna opcja. I tam będziecie mi mogli pisać różne pytań, pytania. Będę się starał wam na nie odpowiedzieć. Ale już tu dwa drzewa wyrosły. Dobra, ale teraz nam się przyda noc, by zdobyć y, czaszki szkieletów. Nie czaszki szkieletów, tylko kości szkieletów. Bo one się dosyć mocno przydadzą. Wiecie, na mączkę kostną, albo mamy już w skrzynkach. Nie wiem, sprawdźmy to. Dobra, skrzynki. Ten odcinek mam nadzieję też, że nie, żeby nie był taki długi strasznie. Byście, byście nie musieli długo tego oglądać. Ten, jak jest ktoś takim stałym widzem, który obejrzy każdy filmik, go tyle na tym filmiku nie trzymał. Będzie kró-, krótszy. Musimy wziąć jedno ziemniaki, zasadzimy. A w sumie nie mamy nic do jedzenia. Zwierząt nie będziemy zabijali. Możemy popłynąć jeszcze do tej wioski. Tylko łódkę weźmy, bo tam było dużo siana. To jak noc minie. Dobra, ciebie świnko. Ubijemy. Dobra. Czemu tylko jednego schabadała? Przecież zawsze to jest trzy. Dobra, nieważne. Czemu zawsze te zwierzęta do tego wchodzą? Czemu zawsze do tego wchodzicie? Czemu? Dobra. My, my zombiaków nie szukamy, my, my szukamy szkieletów. Dobra.
Dobra, tyle nam chyba tych potworów wystarczy. Tej mączki kostnej nam tyle wystarczy na stówę. Idźcie mi stąd. Jeszcze nie, creeper. Nie wybuchniesz. Dobra, nie wybuch. Dobra. Tam jest jeszcze jeden szkielet i pójdźmy spać. My przez te szkielety jeszcze zginiemy. Tego byśmy nie chcieli. Jedna śmierć to już za dużo. Dobra, dał coś? Nie dał. Dobra, ale idźmy spać, bo tych szkieletów... No, trzydzieści dziewięć mączki powinno nam wystarczyć na rozbudowanie domku, bo cały czas, w, prawie w każdym odcinku się będziemy, aż do tego domku nie skończymy, będziemy się zajmowali jego rozbudową. Dobra, pójdźmy spać i pójdźmy, nie, pójdźmy jeszcze po łódkę i do tej wioski tych wieśniaków. Gdzie ja tą mam łódkę? Gadajcie, że ona się zniszczyła. Dobra, to trzeba zrobić nową niestety. Myślałem, że w starą, starą się przepłyniemy. Ale nową zróbmy. Patrzcie, patrzcie, czekaj. Tarczę ściągnę i... Dobra. Tam jest szkielet, tam jest szkielet. Już w shaderach się trochę trudno walczy. Ale byście mieli ładniejszy odcinek, to na nich nagrywam. Dobra. Tyle nam się na pewno. Tyle nam na pewno wystarczy. Powinniśmy też te zwierzątka trochę ich rozmnożyć. Dobra, tylko... Dobra, płyniemy do tej wioski. Płyniemy do wioski. Płyniemy na wyprawę. Bierzemy tarczę w ręce i wiosła. Że jak ja, wy... jak ja tym wiosłuję, jak mam tarczę w ręce? Jeszcze miecyk i zapalniczkę i strzałę. Jak ja tym mogę wiosłować? Jak ja tym mogę wiosłować? Dobra, już dopłynęliśmy. Teraz tylko coś będzie trzeba tu... Co się... Dobra. To jest napad po jedzenie. To jest napad po jedzenie, wieśniaki. To jest napad po jedzenie. Dobra, ale gdzie oni mają jakiś crafting table? Czy będę musiał robić własny, bo wszystko muszę. W tej wiosce oni chyba nic... A, dobra, już trzeci zrobiłem. Nieważne.
Ile ja tych... To będzie świat z rekordem craftingów. Dobra, teraz patrzymy. Dobra, już widzę snopy siana. Z jed... Z... Ja już się bałem, że nie mogę sprintować, ale z jednego snopu są trzy chleba. Więc patrzcie, ile tutaj będzie tego chleba. To będzie dużo. Dużo siana tu będzie. Najemy się. No to mi się wydaje, że jest, jest więcej villagerów. Tam chyba wszystkich już zombiaki wybili. Niestety. To będziemy musieli stąd, stąd przetransportować je do mnie na wyspę. Dobra, jeszcze tu są te snopy siana. Ale my ich będziemy mieli. Tylko trochę będzie też trzeba zainwestować w farmę, więc... Nie no, kwiatka posadźmy. To nam się na pewno nie przyda. Weźmy od nich trochę tego. Dobra, i kolejny. Co? Jeszcze tego nie dostałem postępu. Nieźle. Takich jak ty trzeba się pozbywać. Nic dla wioski dobrego nie robią. Dobra. Już sprintować nie mogę. Postawmy crafting. Nie, nie będę robił kolejnego. Gdzie, gdzie jest chleb? To jest tyle chleba aż. No pierdziele. To jest aż tyle chleba. Dobra. Już nigdy nie będziemy głodni. Tylko trochę tak, tylko z tysiąc wiosek takich odwiedźmy. Już nigdy nie będziemy głodni. To jest ten monument. To jest skrzynia. Jak jest jeden, to musi być gdzieś już więcej tego. Ale raczej tu nie będzie. O, tu jest, tu są snopy siana jeszcze. Dobra, wzięliśmy już wszystkie chyba. To możemy wracać. Łódkę połóżmy i wracamy. Że w którymś odcinku popłyniemy do tamtych wysp. Dobra, już powoli dopływamy, więc włączyłem nagrywanie. Albo zostawmy w taki... A tam był, zostawiłem jedną łódkę. Myślałem, że ją gdzieś zostawiłem, to tu zostawmy drugą. Pójdźmy odłożyć niepotrzebne rzeczy i zabierzmy się za rozbudowę domku. Tak sobie teraz pomyślałem, że może do Netheru drugi raz spróbujmy pójść. Może teraz nam się coś poszczęści.
Dobra, nie spadnijmy. Już gasta słyszę. Fajnie się zaczyna. Tutaj super, super bezpieczne schody. I tu gast. Kurde. Zestrzel ją. Czemu ja dostałem? Dobra, uciekam. Jest taki duży nether. Tu są też te gasty. O, zestrzel ją. Tego gasta. Nie, no tak było blisko by trafiło. Dobra, jak skończę, to się chyba z wami. Dobra, ja zaraz zginę chyba. Gast jest zbyt mocna. Zbyt mocny ten gast jest. Trzeba go z zaskoczenia go trzeba wziąć. Że on mnie widzi wszędzie. Dobra, teraz mnie zestrzeli. No było tak blisko. Jakbym miał łuk, ale nie wziąłem. Dobra, już mnie zobaczył. No tam poszedł, jakby tyle tych gastów tu nie było. Dobra, z tymi gastami sobie jakoś poradziłem. Ale teraz twierdzę znaleźć. I tam jest kolejny, super. Ej, przecież stąd możemy pozyskać. Przecież stąd możemy pozyskać tą mączkę kostną. Tu nic nie ma, dobra. Ale tu zaraz coś... Dobra, ale stąd pozyskajmy mączkę kostną, to będzie chyba najlepszy pomysł. Dobra, teraz pozyskajmy stąd tą mączkę kostną. Bo ja tu gasty wszędzie słyszę. No tą mączkę pozyskajmy. Tam widzimy jednego, co on robi? Zablokował się. Uciekamy, uciekamy, on mnie zaraz zestrzeli do lawy. Dobra, odpuścił sobie. A teraz zróbmy jakąś złotą część zbroi. Teraz jakby mnie zestrzelił, to bym się wkurzył. Trzeba ich zaatakować. Dobra, atakujemy. Gdybym miał łuk.
Ej no. To było. Jak bo ja prawie zginąłem. Dobra, dlatego tak się nie odzywałem. Już się bałem, że będzie kolejne zginięcie na odcinku. Ale musimy zrobić jakąś złotą część zbroi. Ale zaraz nam wysiądzie ten. Bu, bu, cała zbroja nam zaraz wysiądzie, dobra. Teraz będziemy ich przyjacielami, mam nadzieję. Dobra, elo przyjaciele, jest... Jesteście moimi przyjacielami, co nie? Jesteście moimi przyjacielami, co nie? No tak... Tak myślałem, że jesteście moimi przyjacielami. Ale tu... Dobra, fajnie, że znaleźliśmy to... O nie. Jest ta świnia. Co on robi? Ja pierwszy raz widzę, jak on tańczy. Na serio. Ja pierwszy raz widziałem, jak on tańczy. On zabił jednego chyba, co nie? Ja pierwszy raz widziałem, jak oni tańczą. I fajnie tańczył. Też bym tak chciał zatańczyć, jak jego chłopa zabije. Dobra. Ej, bo w sumie... Ej, w sumie jakbyśmy jeszcze doszli... Tam był taki jeden biom. Jakbyśmy na niego doszli, to byśmy chyba dostali achievement za przejście wszystkich biomów w netherze. To by w sumie było fajne. To było fajny pomysł, by tak zrobić. Dobra, to zróbmy tak. Później może jeszcze zdążymy. Trochę... O nie. Napiszcie, czy byście chcieli, by się z tej serii pojawiały live'y. I na nich byśmy, nie wiem, kopali diaksy. Właśnie rozbudowywali domek, takie nudne rzeczy, których, na których odcinków nie chce mi się nagrywać, bo są dosyć nudne te rzeczy. I pod, tak jak jakiś chłop sobie chce wejść, nie wiem, jak ktoś sobie chce wejść, pooglądać, Ma czas, no to sobie wejdzie i poogląda. No. I tam będę robił takie rzeczy jak kopanie diamentów, choć już to mówiłem. Rąbanie drewna, kopanie tych rzeczy, no, których na odcinku byście nie chcieli oglądać, bo odcinki mają być takie fajne, ma być pełno w nich akcji. A co to? Znalezienie setnych diamentów, co to za akcja? Ja się boję, że ten przykład na odcinku by było coś takiego jak pójście do, ne, do twierdzy Endu, a na live wtedy by się pojawiło zbieranie pałek blazów. Wiecie, a tu są endermany. Jak nie chcemy niszczyć. Bo tu będzie spokojnie. No to jedyne co może mnie zaatakować to enderman. Jakie to jest ładne, takie różowe. <gasps> Tak! Forteca! Czekajcie, zrobię zdjęcie kordów. F trzy. Dobra, jest twierdza. Odcinek z twierdzą. Jeszcze... Ja pierdzielę, twierdza. Ej, ale się cieszę. Potworna forteca. I Blaze. Pałeczka nie. Jeszcze zdobądźmy pałkę Blaze'a i ten odcinek już jest wygrany, bo w następnym. Ej, to wyglądało, jakby ktoś już tu był. Ja coś słyszałem. Ktoś po, tej, po tu chodzi. Trochę straszne, ale zniszczmy jeszcze jednego Blaze. O, skrzynka, dobra. Te skrzynki biedne strasznie, myślę. Wiem, że jakieś diaksy w nich będą czy coś. O, kolejna skrzynia. No biedne strasznie te skrzynie. Dobra, jeszcze zdobądźmy pałkę Blaze'a, albo to w następnym odcinku. I kończymy ten odcinek, ale się cieszę strasznie. To już drugi odcinek. Próbowaliśmy znaleźć tą twierdzę i nam się udało. Jak ją zobacz... O, o kurde, o kurde, tylko nie ty. Ha. Pułapka. Ha, pułapka, lamus. Dobra. Chcę, ja ich wszędzie słyszę. Ja się ich trochę... O, skrzynka. Pomyślałem, że tam już byliśmy, ale skrzy... To bardziej... Tam gdzieś jest spawner blazów. O dobra, to się przyda, to się przyda. Dobra, ale tam był spawner blazów. Ja nie chcę tego... Z... Tak, tu słychać, że to są blazy. Oh shit.
Tylko ja tu nie robię speedruna, ja tu robię serię. Kurde. O, dobra, jest pałeczka. O nie, podpalił mnie, dobra. Cieszę się, że znaleźliśmy fortecę w Netherze. Ja będę się z wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, aby was nie ominęły żadne nowe filmy. Cześć!